Poranny gość Radia Zachód.
Krzysztof Bałuk, witam, a moim gościem jest Marcin Pabierowski, prezydent Zielonej Góry. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Ciupagi i bursztyny na zawsze już opuściły zielonogórskie winobranie?
No chyba są w mniejszości, tak. Obserwując dzisiaj sytuację na winobraniu, ogromna rzesza turystów skupiona jest przede wszystkim na winiarstwie, na degustowaniu trunków, na zwiedzaniu miasta Zielona Góra, w szczególności piwnic winiarskich oraz wielu, wielu zielonogórzan, bo wczoraj byłem, rozmawiałem z mieszkańcami, spotykałem się na Starówce, przechadzałem się tak naprawdę miasteczkiem winiarskim, to jest naprawdę 42 nowe winnice, szersze miasteczko winiarskie, troszeczkę bardziej udało nam się je zagospodarować. To więc myślę, że to dało dobry efekt i jest ogromnie dużo radości i zabawy, jeśli chodzi o nią.
No i pogoda wam dopisała
Tak, pogoda dopisała fantastycznie. To dla mnie taki debiut jako prezydenta miasta, otwarcie największego święta miasta Zielona Góra Winobrania z Bachusem, oddanie kluczy z ciężkim sercem <laughs> oczywiście i z niepokojem, ale myślę, że to poszło sprawnie.
z niepokojem.
Koncert Filharmonia Zielonogórska dała przepiękny, no a wczoraj Agnieszka Chylińska, powiem krótko, dała czadu. Widziałem, spacerowałem, ilość ludzi, turystów zielonogórzan ogromna. Czuję się fantastycznie, że tak pięknie wystartowaliśmy.
Tam się miejsca rzeczywiście było bardzo mało dla pozostałych osób, ponieważ tłum był ogromny, a to święto będzie ewoluowało, będzie w jakim kierunku szło.
Tak, będzie ewoluowało. Mamy kilka pomysłów, nawet kilkanaście. Też mocno postawiłem na współpracę z Fundacją Tłocznia, która promuje Zieloną Górę właśnie winiarsko. Teraz już zamontowaliśmy szlak winiarski, opisy piwnic. Byliśmy w sali szeptów, czyli poszerzyliśmy tą ofertę dla zielonogórzan i dla turystów z uwagi na to, że są spacery w dzień po zabytkach, po piwnicach, są też nocne spacery z lampami. To taki daje dodatkowy klimat oraz te degustacje tematyczne prowadzone przez profesjonalistów, między innymi w sali szeptów naszej miejskiej piwnicy winiarskiej przy rektoracie serdecznie zapraszam. To jest jakby głównym kluczem. Kwestia też zapraszania jak największej ilości winiarzy. To udało mi się poszerzyć tą ofertę, 42 stanowiska i planuję w przyszłości szereg zmian, jeśli chodzi przede wszystkim o ekspozycję winiarstwa, tą tematykę. Chciałem wprowadzić produkt regionalny, czyli też kulinaria nasze lubuskie, aby wino było połączone z degustacją oraz przede wszystkim reklamę miasta poprzez organizowanie festiwalu Otwartej Piwnicy Winnic w czerwcu. Już dzisiaj serdecznie na ten festiwal zapraszam.
No właśnie, czy to winiarstwo może być takim całoroczną atrakcją turystyczną?
Tak. Tak to widzę, musimy to podkreślać. Przede wszystkim wino to jest produkt końcowy, ale jeśli mówimy o winiarstwie, to przede wszystkim krajobraz, ekspozycja tych winnic, gdzie poszerzyliśmy te kursy winobusów. Po drugie to jest kultura, muzyka, sztuka, sztuka degustacji, rozmowy o winie. Wybijamy się na skali naszego kraju. Przyjeżdżają do nas turyści. Ja rozmawiałem i z warszawiakami, i z Gdańska byli mieszkańcy Gdańska przyjechali do Szczecina, do Zielonej Góry, bo to naprawdę jest kolebka kultury winiarskiej i ja to chcę rozwijać. I ten festiwal czerwcowy Otwartych Piwnic i Winnic chcę go pokazać jeszcze w szerszej odsłonie, współpracując ze stowarzyszeniami, z organizacjami pozarządowymi. Przede wszystkim te degustacje tam są już w szerokim zakresie prowadzone w tych piwnicach zabytkowych winiarskich, ale też dzisiaj na Winobraniu możemy zwiedzać piwnice winiarskie i Fundacja Tłocznia prowadzi tą akcję bardzo sprawnie.
Powiedział pan o koncertach w centrum miasta, ale kiedyś były koncerty w amfiteatrze.
Tak.
Wrócą, bo dzisiaj jest, zdaje się, ostatni dzień na decyzję w sprawie projektu, tak?
Tak, oczywiście. Przedstawiłem mieszkańcom na konferencji prasowej dwa rozwiązania, jeśli chodzi o przekrycie amfiteatru, bardzo indywidualne, zaprojektowane tylko dla miasta Zielona Góra. Od kiedy pełnię funkcję prezydenta miasta dzięki mieszkańcom Zielonej Góry, zbudowałem zespół ekspercki w oparciu o konserwatora zabytków, architektów i dla miasta Zielonej Góry stworzyliśmy dwie koncepcje. Dzisiaj trwa tak naprawdę wybór tych koncepcji. Mieszkańcy mogą na stronach konsultacji Zielona Góra głosować, jak widzą zadaszenie amfiteatru. Mi też chodziło o to, aby nie podejmować tego indywidualnie, jednoosobowo, ale chcę, żeby amfiteatr był rozbity o dialog społeczny i co najważniejsze, mieszkańcy wybiorą profil amfiteatru, wybiorą, jak on ma wyglądać. Dwa dachy są piękne, które są otwarte, zapraszają zieleń do środka. Od razu amfiteatr będzie posiadał w sobie całą infrastrukturę potrzebną do organizowania nowoczesnych koncertów, czyli toalety, pomieszczenia techniczne, salki konferencyjne oraz potężną antresolę od strony Piast Polany, na której również będziemy mogli prowadzić takie skromne, mniejsze wydarzenia kulturalne.
A kiedy będziemy mogli to robić?
Tak, właśnie, dobre pytanie. Kiedy? No, ja nie zwlekam. Od razu. Ta procedura jednak jest w czasie rozłożona. Dzisiaj wybór koncepcji, następnie musimy sporządzić dokumentacje techniczne. Mamy szacunkowe wyceny już tej inwestycji, to jest około 40 milionów na dzień dzisiejszy, to więc dokładne projekty wykonawcze. Następnie pozyskanie funduszy zewnętrznych, bo tutaj chcę i współpracuję z panem marszałkiem Marcinem Jabłońskim w kwestii pozyskiwania funduszy. Musieliśmy też w Urzędzie Miasta zmienić strategię rozwoju miasta, pozyskiwania środków zewnętrznych, żeby dopasować fundusze europejskie do tych strategicznych inwestycji, które tak naprawdę mieszkańcy wybrali podczas kampanii wyborczej, czyli między innymi amfiteatr. No i my kolejne 2 lata planujemy na realizację obiektu budowlanego, bo to jest bardzo szerokie prace konstrukcyjno-budowlane będą przy amfiteatrze. Oczywiście ta część istniejąca, gdzie jest ZOK, czyli Zielonogórski Ośrodek Kultury, również będzie termomodernizowana. Dodatkowo,
Czyli co, 28?
no myślę, że tak, naprawdę to są olbrzymie wyzwanie i zobowiązanie. I to obiecałem również w kampanii, że miasto Zielona Góra będzie miastem festiwalowym. Chciałbym, marzy mi się, aby były tam organizowane festiwale, między innymi miast partnerskich, żeby ta kultura ze świata przypłynęła do miasta Zielona Góra. No to są 3 lata, myślę, takiej realizacji. Dodatkowo jeszcze chcę tylko podkreślić, że podpisałem umowę z wykonawcą już na opracowanie projektu Parku Piastowskiego, bardzo historycznych założeń przy amfiteatrze. Chcę, żeby ta część miasta Zielona była spójna. Mamy taką ciekawostkę, bo chciałbym pokazać też mieszkańcom miasta wieżę wodną. Przy Pałacu Biskupim jest taki bardzo ciekawy zabytek. On jest otoczony płotem, jest niedostępny. Chciałbym go udostępnić i na tej mapie krajobrazowej wskazać jako nowy element Parku Piastowskiego.
Święto świętym, a przeprowadzał pan w czasie wakacji audyty miejskich spółek. Wypadły jakieś jeszcze trupy z szafy?
Tak, to jest proces rozłożony w czasie. Na początku wskazaliśmy, że prezesi oraz członkowie rad pobierali zbyt wysokie wynagrodzenia, zostały one obniżone. Oczywiście prowadzimy działania.
O jaki procent?
Tam było około 15-20%, w zależności od spółki, bo to wynagrodzenie jest przeliczone od kapitału spółki, ale tutaj prawnicy będą nadal podejmowali kroki, żeby te pieniądze wróciły do miasta. To była moja pierwsza decyzja, aby sprawdzić zarobki. Przede wszystkim kreatywność pracy prezesów. Mam do nich sporo zastrzeżeń. Cele nadzorcze spółek miejskich. Dziś mamy nowego prezesa Zakładu Gospodarki Komunalnej, pan Mirosław Gruszecki objął stanowisko. Chcemy rozwinąć ZGK pod kątem takim, aby wykonywało szerszy zakres usług miejskich, między innymi malowanie znaków drogowych, poziomych, pionowych, utrzymanie zimowe dróg miejskich w szerszym zakresie.
Czy już nie spółki zewnętrzne,
No, chcemy, żeby w większym zakresie, bo dokapitalizować spółki miejskie i one były dostępne tak naprawdę dla mieszkańca w pełnym okresie czasu. Dodatkowo chcę, żeby Zakład Gospodarki Komunalnej mocno skupił się również na tych akcentach winiarskich. Chcemy powołać architekta zieleni oraz eksperta do spraw winiarstwa. Te nasadzenia, ekspozycja winiarstwa jest ważna w kontekście miasta Zielona Góra. To więc ta spółka startuje z nowym prezesem i to widzę bardzo optymistycznie. Oczywiście inwestycje strategiczne, czyli składowisko odpadów, budowa nowej hali przetwarzania odpadów, zabezpieczenie składowiska odpadów pod kątem zapachów, które się z niego wydobywają, przeszkadzają mieszkańcom Raculi. Tu musimy odpowiedni system nawadniania zamontować, wykonać to, więc te cele tutaj prezes będzie realizował. Przyglądam się kolejnym spółkom i wyciągam wnioski.
a czy przy Wyspiańskiego w Zielonej Górze, w dawnym miasteczku ruchu drogowego, powstanie szpital psychiatryczny dla dzieci?
To ona tak naprawdę tę debatę obserwuje, bo teren jest uniwersytetu, nie miasta Zielona Góra. Inicjatywa została podjęta przez Urząd Marszałkowski, między innymi tam przez dyrektora szpitala w Zaborze. Obserwuję ten proces.
Widzę też protesty mieszkańców.
Ale jest pan za, czy...
Ja jestem za tym, aby miasto miało taki szpital, bo dzisiaj trzeba odpowiedzieć na potrzeby szczególnie psychiatrii dzieci i młodzieży. To jest kluczem i tu jest moje wsparcie. Jednak lokalizacja będzie właściwa wtedy, kiedy będzie ona wyjaśniona i skonsultowana z mieszkańcami. To jest obowiązek dzisiaj odpowiednich departamentów w Urzędzie Marszałkowskim, rozmowy z uniwersytetem, to więc jako prezydent miasta obserwuję. Nie jestem zwolennikiem wycinania zieleni, ale kieruję swój wzrok w stronę tych dwóch instytucji, Uniwersytetu i Urzędu Marszałkowskiego, aby ten dialog, konsultacje były przeprowadzone w sposób rzetelny z mieszkańcami.
Czas nam nie pozwala jeszcze rozmowę. Może przełożymy, jeżeli chodzi o usytuowanie osiedli, strefy przemysłowych, bo to w perspektywie to jest też ważne.
Oj, to jest wyzwanie. Tak, oczywiście. Pod plan ogólny, który sporządzamy dla miasta Zielona Góra.
Dziękuję. Dziękuję bardzo. Marcin Pabierowski, prezydent Zielonej Góry, był naszym gościem.
Dziękuję, wszystkiego dobrego, miłego dnia.
Poranny gość Radia Zachód. Rozmowy tej można wysłuchać, a także skomentować ją na www.zachod.pl.